Cześć, witam serdecznie. Ostatnio dostałem pytanie od widza w kwestii zakupu aparatu na śluby delikwentów dwóch, czyli Canon sześć D Mark dwa i starszy od niego pięć D Mark trzy. I właśnie zastanawialiśmy się, który, który aparat jest lepszy, jeżeli chodzi o fotografię eventowo-ślubną, i tak jak zawsze podtrzymuję swoje zdanie w kwestii pięć D Mark trzy, że to jego właśnie e, trzeba kupić. Przede wszystkim dwa sloty. Szóstka, mm, nawet ta nowsza Mark dwa posiada tylko jeden, więc macie od razu e, backup. E, druga sprawa to o wiele lepszy autofokus, szczególnie na bocznych punktach w piątce i w pięć D Mark trzy e, będziecie mieli więcej punktów autofokusa. Dla mnie jest to aparat o wiele lepszy od szóstki. Szóstka to ym, tak naprawdę ten, ta podstawowa pełna klatka w ofercie Canona, tak zwany entry level, do spokojnych portretów, do spokojniejszej fotografii jak najbardziej, a do konkretnych ślubów jednak przychylałbym się w, do pięć D Mark trzy. Nie mówię tutaj o filmach, z filmowaniem w szóstce nie jest źle, czyli jeżeli ktoś potrzebuje do filmowania, więc ta szóstka, nad tą szóstką można już się bardziej zastanowić, ale do samej fotografii jak najbardziej polecam tylko pięć D Mark trzy w tym porównaniu tylko z tym jednym aparatem, a jeżeli ktoś zupełnie nie ma nic przeciwko zmianie systemu, to zanim polecę bez lustra, to jeżeli ktoś miałby na przykład szkła Nikona albo spodobałby mu się ten system, to polecam Nikona D siedemset pięćdziesiąt z naprawdę przepiękną matrycą. O wiele więcej z niej można wyciągnąć przy edycji niż z Canona z piątki. Także polecam tak najbardziej w tej chwili chyba Nikona D siedemset pięćdziesiąt. Oczywiście kolejny krok to już bez lustra, ale w tym bezpośrednim zestawieniu pięć D Mark trzy i sześć D Mark dwa wygrywa bezapelacyjnie dla mnie piątka z dwoma slotami. Trzymajcie się i do następnego odcinka. Cześć, cześć. Samych udanych kadrów.